Dzisiaj znajdujemy się na demo farmie naszego kolegi produkt menadżera Karola Majchrowskiego. Dzisiejsze spotkanie ma na celu pokazanie technologii nawożenia w różnych uprawach warzywniczych, gdzie wykorzystujemy nasze stałe produkty, które znajdują się w portfolio oraz nowe produkty, które w tym roku właśnie testujemy. Technologie nawożenia również są uzupełnione o inne produkty nie pochodzące z naszej firmy, ponieważ chcemy pokazać różnice, chcemy je sami zbadać, chcemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dzisiejsze spotkanie ma na celu pokazać również naszym nowym doradcom, jak wygląda technologia nawożenia od podszewki, na co musimy zwracać uwagę, na czym się skupiać, na jakich problemach musimy stanąć i zobaczyć, w jaki sposób możemy sobie z nimi zaradzić. Ponieważ, no, jak wiemy, warzywnictwo nie jest łatwym elementem, jeżeli chodzi o uprawę i na każdym kroku od samego początku do samego końca musimy się zmagać z pewnymi rzeczami. Tak jak w tym roku, jeżeli chodzi o zasiewy, o problemy ze wschodami, walka przy nierównomiernych wschodach, potem momenty ze zwalczaniem chwastów, z problemem z ich zwalczaniem i potem w tym momencie teraz problemy z zbyt intensywnymi deszczami. Jeżeli chodzi o demofarmę, w jesienią będziemy zbierać wyniki z tego, co teraz właśnie zrobiliśmy i będziemy podsumowywać to, na jakich technologiach, jakie rezultaty osiągnęliśmy.